Cicha noc, święta noc.
Wigilijne spotkanie na bobowskim rynku odbyło się w minioną niedzielę. Rozpoczęło się życzeniami od burmistrza miasta Wacława Ligęzy.
Wigilię. Po raz pierwszy jest ona w Bobowej organizowana. Dziękuję bardzo, że Państwo zechcieliście z tego zaproszenia skorzystać. Chciałbym więc z okazji Świąt Bożego Narodzenia złożyć wszystkim mieszkańcom naszej gminy, ale też i gościom najlepsze życzenia.
Ksiądz Marian Jedynak, proboszcz tamtejszej parafii, podczas wspólnej modlitwy poświęcił opłatki, które później zostały rozdane wśród zebranych.
Nad dzieciątka snem.
Było wiele życzeń. Na rynek wjechał również Mikołaj, który rozdawał smakołyki.
Pyszne, naprawdę gorące, takie smaczne, że...
Każdy mógł zjeść darmowy ciepły posiłek, tradycyjne danie wigilijne czy poczęstować się słodyczami.
Czekamy, czekamy z niecierpliwością, a czas oczekiwania nam będzie.
Za anielskich głosem pień, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud.
A czego życzyli sobie mieszkańcy? Jakie mają marzenia na przyszły rok?
I marzeniem to naprawdę jest tylko zdrowie. Tylko zdrowie, no żeby w sąsiedztwie, w ogóle w całym kraju była jak najlepsza zgoda i pokój.
No żeby był taki sam, jak nie lepszy nawet.
Żeby był lepszy od tego roku.
No żeby ten rok 2013 był dużo lepszy niż 2012, aby nie był gorszy. Myślę, że ta pechowa trzynastka przyniesie wiele, wiele dobrego i będziemy Żyć w zgodzie i pokoju.
Jak się pani podoba w ogóle pomysł zorganizowania Wigilii tutaj na rynku?
Fajnie, super. Wszyscy mogą się spotkać, porozmawiać, życzyć sobie wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia. Takie jak w rodzinie.
No fajny, fajny, super rzecz. Na razie się zapowiada ciekawie.
Panie burmistrzu, no po raz pierwszy tutaj na bobowskim rynku organizowana Wigilia. Jak to się udało?
No, pomysł ciekawy, ale przede wszystkim chcieliśmy, żeby się wszyscy ludzie mogli zintegrować i żeby mogli wspólnie przeżyć przynajmniej część tych pięknych świąt. Stworzyła się też możliwość i szansa, aby udział w tej Wigilii wzięli wszyscy ci, którzy może są samotni, którzy nie mają swoich rodzin. To jest taka dobra okazja, żeby z innymi ludźmi wspólnie zjeść posiłek wigilijny, no i przede wszystkim porozmawiać. Każdy chciałby usłyszeć na pewno jakieś miłe słowa. Jest to otwarcie na środowiska wszystkie. Zaprosiliśmy mieszkańców miasta Bobowej, ale całej gminy też gości. Ludzie dopisali, mimo że jest chłodno, jednak wiele ludzi przybyło, czyli potrzeba społeczna na tego typu imprezy na pewno jest.
Całość uroczystości uświetniały występy artystyczne. Do organizacji tego spotkania przyczyniło się również Stowarzyszenie Gryf.
Bardzo mi miło, że mogliśmy jako Stowarzyszenie Gryf zorganizować tą imprezę tutaj dzisiejszą, że dopisało, dość dużo ludzi przyszło, że wspólnie połamaliśmy się opłatkiem, ksiądz złożył życzenia. Jest nam bardzo miło, że ludzie chcą przychodzić na takie spotkania. My jako stowarzyszenie chcemy działać i naszym głównym celem to jest pomoc dla ludzi. Panie ze świetlicy, głównie z seniorów, wszystkie produkty przygotowały, myśmy ich tylko zakupiliśmy im produkty, a one przygotowały, między innymi pierogi, kapustę, te barszcze, nie barszcze, wszystko przygotowały bardzo pięknie i ludzie widzę, że smakują i im to smakuje, także to jest też pozytyw. Panie tutaj za chwilkę zaśpiewają też swoje kolendy, one między innymi sobie na tej świetlicy produkty różnego rodzaju robią, stroiki i między innymi śpiewają kolendy, czy tam jakieś piosenki, także cały czas mają jakby cel w życiu.
Jednego o północy, gdy zasnął w wielkiej niemocy, nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że koło mej budy słonko świeciło. Nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że koło mej budy słonko świeciło.
Sam pomysł organizacji Wigilii spodobał się mieszkańcom.